Wśród bohaterów ci, których omamiły jasieńkowe ocka i ta, której za starego każą iść. Spektakl Smaki Podlasia przygotowany przez młodych artystów z Uniwersyteckiego Studenckiego Koła Teatralnego Stukot weźmie udział w siódmej edycji Ogólnopolskiego Festiwalu Teatrów Studenckich Start. Sylwia Polińska.
Aż zjadą się przyjaciele.
Jedni szczęśliwie zakochani, inni rozpaczliwie poszukujący miłości. Główni bohaterowie spektaklu Smaki Podlasia zabierają widzów w muzyczno-teatralną podróż do wielokulturowych korzeni naszego regionu.
Spektakl pokazuje takie różnice obyczajowe, które teraz są kompletnie inne, a jeszcze nasi dziadkowie pamiętają kompletnie inny świat.
Zaloty, umizgi i miłosne zawody. Wszystko opowiedziane na podstawie tradycyjnych przyśpiewek i ludowych piosenek.
Było dużym wyzwaniem tak naprawdę, żeby połączyć te piosenki razem z ruchem scenicznym, żeby wszystko było, żeby wszystko pasowało do siebie i żeby nie zanudzić też widza.
Widowisko przygotowali młodzi aktorzy ze Studenckiego Koła Teatralnego Stukot, działającego przy Wydziale Nauk o Edukacji Uniwersytetu w Białymstoku.
Mam nadzieję, że to będzie też promocja kultury ludowej naszego regionu, czyli nasze korzenie. No. Bez korzeni nie ma skrzydeł.
Przedstawienie Smaki Podlasia zostało dostrzeżone i zakwalifikowane do organizowanego przez Stowarzyszenie Międzynarodowych Inicjatyw Kulturalnych konkursu głównego siódmej edycji Festiwalu Teatrów Studenckich Start. Dla białostockich artystów to duże wyróżnienie.
Dostaliśmy się do niego po raz pierwszy, jest to dla nas ogromne wyróżnienie i liczymy też na zdobycie jakiejś nagrody.
Wszystkie festiwalowe spektakle będą pokazywane w sieci na początku czerwca. Wtedy też poznamy laureatów Grand Prix i nagrody publiczności. Sylwia Polińska, Obiektyw.
I jeszcze jedna informacja ze sportu. Jagiellonia Białystok zremisowała dwa do